Bardzo proszę, ze mną obrady. Proszę bardzo, przewodniczący Komisji Skrutacyjnej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji w dniu 2 lutego bieżącego roku do przeprowadzenia wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Wolsztyńskiego. Komisja Skrutacyjna w składzie: radny Roman Andrys, przewodniczący komisji, radny Stanisław Skorupka, członek, radny Janusz Mrozkowiak, członek. Stwierdziła, że na sesji w dniu 2 lutego 2016 roku obecnych było 17 radnych. W głosowaniu udział wzięło 17 radnych. Głosów ważnych oddano 17. Kandydaci na przewodniczącego Rady Powiatu Wolsztyńskiego otrzymali następujące liczby głosów. Radny Stanisław Piosik otrzymał 8 głosów za. Radny Andrzej Wita otrzymał 9 głosów za. Dziękuję bardzo.
Stwierdzam, że Rada Powiatu Wolsztyńskiego podjęła uchwałę w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu. Uchwała nr 111 Rady Powiatu Wolsztyńskiego w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Wolsztyńskiego. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym Rada Powiatu Wolsztyńskiego uchwala co następuje. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania radny Andrzej Wita został wybrany przewodniczącym Rady Powiatu Wolsztyńskiego. Bardzo proszę o zajęcie tego stanowiska. Już stoję na bok. Serdeczne gratulacje. Ja przy okazji, zanim tutaj jeszcze pogratuluję panu przewodniczącemu, to chciałem powiedzieć taką jedną rzecz. Na ostatnim spotkaniu podsumowującym rok w restauracji Montana otrzymałem od przewodniczącego Rady Damy Spreewald, pana Martego Wilego, otrzymałem taki zegar, jest to właściwie stoper i wyjaśnił mi, do czego służy ten zegar w Niemczech. Służy do tego, że każdy radny występujący ma 3 minuty, wyłącza czas i po 3 minutach odbiera głos. Jest to, ja uważam, że jest to niedemokratyczne. I proponuję inne. Tak sobie myślałem, co by tutaj wymyślić, żeby to było takie godne. Ja proponuję tak, panie przewodniczący, żebyśmy przyjęli taką zasadę. Krytyka władzy minuta. Pochwała władzy 10 minut. A samo uwielbienie bez limitu. Dziękuję bardzo.
Panie Wiceprzewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Państwo. Chciałbym na wstępie podziękować panu Stanisławowi Piosikowi, że wyraził zgodę na kandydowanie na funkcję przewodniczącego Rady Powiatu w tej niełatwej funkcji. Kolego Stanisławie, tak jak w korytarzu powiedzieliśmy sobie, że znamy się od 70 któregoś roku, gdy byłeś moim nauczycielem matematyki. I chyba zapamiętałeś, że byłem jedyny w klasie, który nie miał problemu. Później na niwie współpracy samorządowej, pracy na terenie gminy spotykaliśmy się i to zdanie, które powiedzieliśmy sobie na korytarzu, powtórzę. Były sprawy trudne, bardzo trudne. Czasami się opierały gdzieś tam. Nie miejsce i czas, żeby o tym mówić. Ale nigdy złego słowa sobie nie powiedzieliśmy. Stasiu, dziękuję. Takie są koleje życia, nasze drogi, czasami kręte, czasami proste. Człowiekiem, może odwrotnie, funkcję się pełni, ale człowiekiem się jest. I na tej funkcji nikt nie jest wiecznym. Przychodzą okresy, że człowieka pozbawiają tej funkcji, wybierają i tak dalej. Ale nie byłbym sobą, gdybym w tym momencie nie podziękował poprzedniemu wiceprzewodniczącemu Januszowi Zającowi. Janusz, dziękuję. Czas szybko płynie. Przed nami merytoryczne zadania Rady w dniu dzisiejszym. Ale życzyłbym wszystkim radnym, jak i osobom zajmującym głos na tej sesji, jak i na każdej innej, Że bywa coś, czego w życiu nie wolno. Są słowa, zdania, których wypowiadać nie wolno. I chciałbym, żeby to życzenie było spełnione. Z drugiej strony są słowa, które wszystkich nas budują, wzmacniają. Słowa, które mobilizują nas do pracy, nie dla nas. Nie po to nas mieszkańcy wybrali, mobilizują do pracy na rzecz mieszkańców powiatu wolsztyńskiego. Nie mówię to po to, żeby kamera i mikrofony ściągały. Tak w większości czyniliśmy i tak czynimy i tak będziemy czynić. Czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję.